Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Techniusie. I dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, czy w końcu nadejdą jakieś tanie RTX serii 4000? Jak tak, to czy faktycznie będą tanie? Kiedy nadejdą? No mam tu poniekąd odpowiedzi na to pytanie, ale zanim to, wbijajcie do fragmentu sponsorowanego tego odcinka. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Komputronik, który razem z Nvidią przygotował konkurs, do którego zgłaszać możecie się oczywiście w linku pod tym filmem albo w komentarzu przypiętym. Tylko słuchajcie, co musicie zrobić i czas macie tylko do 18 stycznia, więc bardzo mało go zostało. Nie traćcie go na zbędne przygotowania i zwlekanie, bo ja nieraz tak miałem z konkursami, że zwlekałem i potem zapomniałem wziąć w nim udział, a tutaj sprawa jest prosta. Macie starego kompa. W obudowie, wiecie, jeszcze najlepiej takiej kremowej, żółtej, ale niekoniecznie taka musi być. Może być to po prostu stara obudowa, coś, co wymaga odpicowania, coś, co mogłoby wyglądać jak taki komputerowy sleeper, coś, co z zewnątrz nie wygląda jak ta tutaj skrzynka za miliony monet, ale wygląda totalnie jak komp sprzed 15-20 lat, a w środku dokokszona maszyna z RTX-em serii 3000. Coś takiego zrobi Wam Komputronik, tylko musicie wbić do formularza do zgłoszenia się do tego konkursu, wypełnić oczywiście specyfikację Waszego kompa, którego chcielibyście odpicować oraz wysłać jego zdjęcia. I tutaj taka prywatna rada ode mnie. Wyczyśćcie go naprawdę bardzo dobrze, ponieważ przede wszystkim obudowę, ponieważ to, jak ona się będzie prezentowała, jaki ten taki naczelny rdzeń całego kompa jako sleeper, to prawdopodobnie może zaważyć o wygranej. To jest już taki mały dodatek ode mnie. No i zgłaszajcie się do tego konkursu. Mega mi się podoba ta inicjatywa, dlatego z ogromną przyjemnością do Was przychodzę Was o tym poinformować. Tak jak powiedziałem Wam przed sekundą, nie zwlekajcie, czas do 18 stycznia. Wszystko macie, jeżeli chodzi o szczegóły, w linku w opisie. Tam znajdziecie formularz do wypełnienia, on Was krok po kroku poprowadzi, jak macie się zgłosić do tego konkursu. No i cóż, jeżeli ktoś z Was, moich widzów, wygra, koniecznie uderzajcie do mnie i pochwalcie się tym, bo jestem strasznie dumny, jak informuję Was o jakimś konkursie, a Wy później w nim zgarniacie nagrody. Dzięki wielkie i my wracamy do odcinka. Więc bierzcie udział w tej akcji i powiem Wam szczerze, ja sam o czymś takim myślałem. Troszeczkę w inny sposób. Ja myślałem, żeby kupować takie różne kompy na aukcjach różnych, wyszukiwać takie perełki, robić takie wyszukiwanie perełek na live'ie. Zresztą teraz zdradzam pomysł na odcinki. Ach, no dobra, niech to ktoś zrobi i tak widzowie wyjdą na tym na plus. Jak ja tego nie zrobię, ale ja swoją drogą też to na pewno kiedyś zrobię. Wyszukiwać takie perełki, właśnie odpicowywać je i rozdawać w konkursach. Dokładnie, tak. I kiedyś to zrobię, ale jak nie, no to teraz wbijajcie do konkursu Komputronika. A my wracamy do tego TechNewsa, który tak, mówi nam o kartach graficznych bazujących na GA104, na procku GA104, no czyli de facto tak naprawdę na tym samym co 4070 Ti. Nie pomyliłem się? Tak, tym samym co 4070 Ti. A mowa tutaj o 4070 i 4060 Ti. I wygląda na to, że obie karty zobaczymy jeszcze w tym półroczu. Prawdopodobnie na targach Computex mogą być pokazane. Oczywiście wydaje mi się, że na przykład 4070 może być pokazana wcześniej. Bo Computex mamy w maju, a produkcja ma się zacząć tak, pierwszego układu, czyli 4070 w drugiej połowie lutego, a produkcja 4060 Ti w drugiej połowie marca. W związku z tym no, produkcja ma wystartować, tak? Więc nie wiem, ile oni potrzebują tak naprawdę, żeby wyprodukować odpowiednią ilość tych kart graficznych. Natomiast tak, jak najbardziej 4060 Ti pasuje data premiery na Computex, ale 4070 z racji tego, że zacznie się produkować miesiąc wcześniej, być może zostanie już zapowiedziana w kwietniu. Albo będzie to też wyglądać tak i jest to spore prawdopodobieństwo, że obie karty zostaną na Computexie zapowiedziane, ale 4070 wleci do sprzedaży praktycznie od razu po targach, coś jak teraz miało miejsce na CES-ie, że Nvidia zapowiedziała 3 stycznia, 4 stycznia były recenzje, 5 stycznia karty były w sklepach. I wydaje mi się, że tak samo będzie z 4070, czyli na Computexie zapowiedzą, od dzień po będzie recenzję i potem wleci do sklepów, a zapowiedzą też jednocześnie 4060 Ti, które załóżmy wleci tam miesiąc później, no bo miesiąc później zaczęła się już jakby ich produkcja. No i teraz pytanie, jak one będą wycenione. Kto to tak naprawdę wie? Nikt nie wie. Z jednej strony, i tutaj <laughs> to jest takie, to jest w ogóle taki trochę śmiech przez łzy, bo możemy się cieszyć z tego, że 4070 Ti zostało wycenione niżej niż jakby ja mówiłem o tym, że ono musi zostać wycenione niżej, żeby Nvidia wyszła z twarzą z tego całego rebrandingu 4080 12 gigabajtowej. Ale później mieliśmy plotki, że wejdzie w takiej samej cenie, czyli te 5300 zł. Całe szczęście weszła no niemalże tysiaka mniej, bo 399 zł. Co prawda te ceny, tak jak mówię, one raczej zwyżkują, a nie tak jak w przypadku 4080 tej takiej pełnej, które zniżkują, bo była karta za wysoko wyceniona. Oczywiście 4070 Ti też jest za wysoko wyceniona, ale przez to, że jest no w takiej półce cenowej, gdzie raczej nie ma co kupić poza tą 4070 Ti, ewentualnie RX-y 7900 XT bez XTX-a, bo ona też już jest droższa, a XT też jest w sumie droższa, no to ta cena raczej będzie tendencję miała do góry. Ale uwaga, przez to, że ta cena MSRP 4070 Ti została obniżona, no to możemy być pewni, że 4070 pojawi się w cenie na pewno niższej niż to 4399 zł. Co jest w ogóle, no, cieszyć się, że pojawi się poniżej 4300 zł goła 4070, gdzie 3070 była wyceniona na okolice 2400 zł. Więc no nie wiem, 3000 to byłaby taka wytłumaczalny wzrost ceny, wiecie, za 3070, czyli 4070, przepraszam, kosztuje 3000 zł. To wtedy można byłoby na ten karb inflacji zrzucić tą zwyżkę o te mniej więcej 600-700 zł ceny MSRP. Natomiast nie sądzę, żeby ta wycena była w okolicy 3000 zł. To byłoby... Ja wiem, że teraz większość z Was powie 3000 za kartę z serii 70, wola Boga, co ty mówisz, jaka dobra cena, 5 lat temu było 1500 zł, nie no, więcej. Było 1500 zł, a teraz 3, kto to widział? No tak, zgadza się, natomiast jakby to było 3000 zł, to ja bym się mega cieszył, ale to nie będzie 3000 zł. Ja stawiam na 3,5 koła za 4070. Na dodatek 4070, jeżeli chodzi o taką specyfikację ilości rdzeni, no to tutaj ilość rdzeni CUDA nie ulega nam zmianie. 5888 rdzeni CUDA dostaniemy w 4070, dokładnie tyle samo co w 3070. 4070 Ti miała 7680, więc więcej o prawie tysiaka od 40, o więcej nawet niż tysiaka od 3070 Ti. No a 3070 5888 i 3080 wygląda na to, że z taką samą ilością rdzeni skończy. Dostanie całe szczęście więcej pamięci VRAM, 12 GB GDDR6X, więc fajna konfiguracja jak na kartę segmentu z końcówką 70. TDP pokazuje 250 W, natomiast moim zdaniem ono może być trochę niższe, 235, 240, coś w tym stylu. Wyższe taktowania rdzeni, więc dostaniemy wzrost wydajności, ale w przypadku kart serii 4000 jest taka tendencja, Że im niżej jesteśmy w modelu, tym dostajemy mniejszy wzrost wydajności względem poprzednika. I tak jak w przypadku 4070 jeszcze moim zdaniem ten wzrost będzie całkiem zadowalający względem 3070, tak 4060 Ti, która będzie miała mniej rdzeni CUDA niż 3060 Ti, dostaniemy już taki bardzo moim zdaniem niezadowalający wzrost wydajności około 20-15%, jeżeli chodzi o wzrost 3060 i 4060 Ti. Tych dwóch kart graficznych, 3060 Ti, 4060 Ti, te dwie karty nie będą już się tak różnić. Im niżej jesteśmy, im niższy model, tym mamy coraz mniejszą różnicę wydajności pomiędzy generacjami, a cenę w sumie mamy wyższą i za niedługo dojdziemy do takiego punktu, gdzie wiecie, 4070 Ti jak najbardziej się opłaca. Ale czy 4060 Ti będzie się opłacać w cenie około 3000 zł? Bo podejrzewam, że tyle będzie kosztować. Pewnie wycenią to na te 2899 zł, 2799 zł. Wiecie, żeby nie było, że za kartę z dopiskiem 4060 płacimy 3000 zł, bo byłby rabant, byłoby naprawdę głośno na ten temat. Zresztą jest na temat każdej premiery głośno, że ceny są wysokie. Oczywiście producenci sobie absolutnie nic z tego nie robią. Czy zaczną sobie robić? Moim zdaniem ciężko stwierdzić. Natomiast chyba powoli biorą nas na przetrzymanie, na takiej zasadzie płakali jak karty 2 lata temu, bo wiecie, przez ten dwuletni kryzys kryptowalutowy były drogie, a i tak karty się sprzedawały. Pytanie, czy producenci są tak zaślepieni tym, że karty się sprzedawały, na zasadzie, że nie widzą tego, żeby to było w większości do przemysłu górniczego kupowane i nadal puszują te super wysokie ceny i myślą, wtedy się sprzedawały, to teraz też będą się sprzedawać. No ale nie do końca. Widzimy i robiłem Wam o tym newsa, że karty nie do końca chcą się sprzedawać, więc wydaje mi się, że wrzucają nam wysokie ceny, ale że te ceny będą topniały, będzie je rynek korygował, tak jak gigantycznie, no absolutnie szybko została skorygowana cena 4080, gdzie karta wyszła w cenie chyba tam 7400, skalperzy się na nią rzucili, bo myśleli, że to będzie taki sukces jak 4090, cena wywindowała w okolicy 8, a nawet więcej tysięcy złotych i nagle bum, do 6,5 tysiąca złotych, co nadal jest dużo, ale korekta nastąpiła dosłownie w tydzień po premierze. W tydzień po premierze mieliśmy zjazd ceny o grubo ponad 1000 zł na tej karcie graficznej, więc no, z niektórymi modelami tak będzie, a z niektórymi modelami, tak jak przewiduję dla 4070 Ti, będzie na razie zwyżka. Być może po premierze 4070 już ta karta stopnieje cenowo, bo 4070 goła bez dopisku Ti będzie na tyle atrakcyjna, że na przykład 4070 Ti praktycznie nie będzie się sprzedawała albo będzie sprzedawała się dużo, dużo gorzej i wtedy cena być może stopnieje. Na chwilę obecną ta cena raczej nie stopnieje poniżej ceny MSRP, ale chciałbym się pod tym względem jak najbardziej mylić. Być może stopnieje i wtedy będzie fajnie, będzie taniej. Fajnie by było, jakby ta 4070 Ti dało się kupić za cenę, która ma trójkę z przodu. Byłoby naprawdę super, a 4070, no nie widzę tutaj szans na cenę z dwójką z przodu. Absolutnie nie. Okolice 3000, ten taki, że tak powiem, pierwsza połówka 3000, czyli do 3500 zł. To jest to moim zdaniem, co ta karta będzie sobą reprezentowała i to przez długi czas na rynku. I moim zdaniem to i tak nie przeszkodzi jej być jedną z lepiej sprzedających się kart graficznych. Pytanie tylko, jaki dostaniemy wzrost wydajności względem 3070. Moim zdaniem nie będzie to jakiś kosmiczny wzrost wydajności, no bo tak jak mówię, im niżej jesteśmy w tym segmencie modelowym, tym ten wzrost wydajności jest bardziej mierny. I widać to po ilości rdzeni też CUDA, jak one topnieją, gdzie dla 4090 mamy dwa razy więcej rdzeni CUDA względem 3090, 3090 Ti. Niemalże dwa razy, bo tam jest 16 tysięcy versus 10, nie? 4080, teraz zapomniałem, ile ma, ale ona ma chyba właśnie te 10, około 10 tysięcy rdzeni kontra 8 tysięcy w 3080 na przykład Ti, czy tam coś koło tego. 4070 Ti 7000 rdzeni, tutaj akurat tą kartę mam, 7600 rdzeni CUDA kontra 6100 w 3070 Ti, a 3070 to już jest identyczna rdzeni, 4070 to jest identyczna ilość rdzeni CUDA jak 3070, no a 3060 Ti to już 4060 Ti to już jest mniej rdzeni CUDA niż 3060 Ti. Więc co będzie w tych jeszcze słabszych kartach graficznych, nie mam pojęcia. Jakby to się nie przekłada na wydajność, bo wiadomo, mamy niższy proces technologiczny, lepsze technologie, rdzenie kolejnej generacji, wyższe taktowania, więc okej, wydajność mamy większą, ale jeżeli chodzi o taką czysto fizyczną specyfikację, to tak naprawdę robimy regres. To coś takiego jak miało miejsce w przypadku procesorów Intela 11 generacji, gdzie mieliśmy regres. Flagowy procesor zamiast 10 rdzeni, jakie miał w 10 generacji, dostał 8 rdzeni. Ok, sam procesor był wydajniejszy, Ale de facto w pewnych aspektach mieliśmy regres, bo jeżeli by nie dostał tych dwóch rdzeni mniej, a dostałby całą resztę pakietu, jaki dostał, to ten wzrost wydajności byłby znacznie, znacznie większy. I podobnie w przypadku tych kart graficznych. No, nie dzieje się dobrze, fajnie to nie wygląda. Ja czekam na te karty, bo to są karty z takiego segmentu, gdzie ja troszeczkę ostrzę sobie na nie zęby. Po pierwszym takim moim hypie na 4090 Ti przyszedł na mnie taki zimny kubeł wody, że właściwie po co mi taka karta? Oczywiście jakbym skądś taką dostał, miał, to z chęcią przygarnę. Ale jak już mam wydać pieniądze, no to zaczynam kalkulować bardzo mocno i w tym momencie 4070 Ti bądź nawet zwykła 4070 to jest to, na co sobie ostrzę zęby. Chciałbym zrobić jednak upgrade z tej 3060 Ti mojej domyślnej na coś z dopiskiem wyższym niż 60, ale to przekonamy się, jak będzie bliżej premiery. Skoro już mamy takie przecieki, znaczy, że przez kolejne tygodnie będzie tego coraz więcej, będą się być może pojawiały ceny, wydajności, więc zostawcie suba, ale jak ktoś ten film ogląda już tyle minut, to już raczej ma suba. Zapomniałem standardowo na początku powiedzieć, dlatego mi te suby tak wolno rosną. Tak czy inaczej, no ja bardzo czekam i będę o wszystkich takich przeciekach Wam natychmiastowo donosił, jak tylko się pojawią. A za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Jeszcze raz przypominam, konkurs macie w opisie i w przypiętym komentarzu. A ja Wam życzę wszystkiego dobrego, bez względu na porę dnia, nocy, czy też jakiejkolwiek porę doby, kiedy to oglądacie, czyli miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Jutro w sumie w dwóch filmach, bo mam nadzieję, że wleci podsumowanie tygodnia na IT Hardware, czyli cały CES sobie podsumujemy i oczywiście nowy film na kanale Technokrata. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć.